Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony TheStracharz, a to jest kolejny odcinek z naszej serii Lets Play SpellForce Zakon Świtu. Tak. No to co tam, nie ma, nie ma co bez zbędnych słów używać, po prostu idziemy, walimy ile wlezie tutaj im po łapach. I tyle, tak jak linijką ze starych czasów, było takie chlast, chlast. To tak my teraz się tutaj przebijemy przez nich bez najmniejszego problemu. Przynajmniej mam taką nadzieję. Dalej, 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 dalej. No i czemu wszyscy leczycie jednego? Zaraz wam many będzie brakować. Ciebie ubiję osobiście. Oż ty. Hmm, dużo. dwadzieścia widzę życia to jest większość ich życia, ale dobra. O, tutaj był dobry heal na nim. Widzę. Tutaj dobry heal na niego, jeszcze dajcie jednego heala. Dobre, dobre, dobre. Tak powinno być. Okej, widzę, trzymamy tutaj. Jeszcze nikogo nie straciliśmy. Dobry push, dobry, dobry. Pushować dalej. Tutaj jeszcze dajcie jemu heala, jak macie manę. Proszę. Okej, nie, to nie. Dobrze. <laughs> Wreszcie jakiś teamwork. Teamwork, czyli z angielskiego. Boże, nie mogę się skupić. Czyli z angielskiego. Praca drużynowa? Praca zespołowa, o! O właśnie, tego słowa mi brakowało. Najgorsze jest, jak się coś mówi po angielsku, wieś, co się znaczy, wie, wiemy, co to znaczy, ale nie potrafimy tego przetłumaczyć na polski. To jest, to jest najgorsza rzecz, jaka może nam się zdarzyć. Niestety. Dlatego ja nie mógłbym być tłumaczem, niestety. Rozumiem dużo z angielskiego, ale nie potrafię tego na szybko dobrać sobie słów po angielsku, po polsku. Nie potrafię tak szybko się przestawić z języków. Jakby. Dobra, dobra. Nie mam czasu walczyć. Come on, come on, idź w to. Tutaj już sobie poradzą, spokojnie. Jeden zginie, drugi zginie, trudno. No okej, w tym czasie sobie szybko. Zresztą nie teraz, to czas. Walczyć, walczyć, walczyć. Dalej, te dwie wieże już będzie, będą w sumie... Nie będą mogli nic zrobić. Gdzie tu jest? Tu jest Shirkar. Gdzie jest taki pan, którego szukam? To, to o tobie wiem, ale... Hmm, no i chyba dalej, trochę głębiej. Dobra, nieważne.
Szukam pewnego bardzo miłościwego pana, yy, który pomagał ludziom podczas wojny, tak. Powiedzmy, to był sarkazm jak coś. No, ogólnie szukam Branigana. O, jest! Nie, to jest, to jest ten e, taki zdrajca. No ale patrzę, człowiek inaczej wyglądający, mówię, to on. Dzikus. Tutaj w ogóle dużo jest tych, tu jest Branigan. Dużo y, takich przeciwników typowych N P C-owych trochę. Dobrze widzę sobie tam radzicie. Dobra, wracajcie troszkę. Jeszcze tylko to do końca. Oj, oj, oj. Właśnie najgorsze, że to jest to, że jak mają się na tą linię y, zrespawnować, to zawsze pojawiają się jednocześnie wszyscy. Albo bardzo szybko po prostu. To jest straszne. To jest okropne. No ale to już trzeba tak popuszować, żeby to po prostu teraz już skończyć, bo... No niestety. Dalej, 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 dalej. Damy radę. No dalej, ubijcie go. Nie mam czasu. Dobra, sobie damy to. Jest Brannigan tutaj dalej stoi, nie? Z tym dzikusem. Fajny jest ten wilczek. Dobra, nieważne. Można bez niego dobre mięso pewnie upiec w sumie, jakby nie było. Dalej, dalej, dalej. Twarda walka, jak widzicie, ledwo się tutaj wszyscy trzymają na nogach. Przydałby się troszkę, dobra. Nie wiem, tutaj walniemy ten zamrożenia. Z kamlota. Z kuli ognia. Oj, ciężko, cienko to widzę. Spodziewałem się, że tak dostaniemy w ciry. Najgorsze są te punkty, gdzie oni się wszyscy spawnują. To jest najgorsza rzecz, bo oni się takim tempem się spawnują, że to jest, to jest nieporozumienie. Aha, widzę, że pominąłem, widzę tutaj to. Tak wiem, powtórzyłem się. Powiedziałem, widzę, że widzę, że wiem, że widzę. Tak, mniej więcej. Dobra, nie, tam niech będzie standardowy build. Okej. Tum, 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 tum. Kurczę, w dwójce jest fajna, w dwójce SpellForce'a jest fajna rzecz taka. What the? What the? Widzieliście to? Tutaj, jak tak cofniecie, to z tej strony zobaczycie coś fajnego. Możecie sobie tam spojrzeć. Zaskakująca rzecz, nie powiem. Nie spodziewałem się takiej rzeczy przynajmniej. Dobra, wy się bardziej chyba w sumie przydacie. Um, Okej. Widzę, że wszyscy pełne życie, dobrze. Tak właśnie powinno być. O, fajnie, fajnie. Kurczę, jak ja lubię gry strategiczne. Ale bardziej nie wiem. W sumie. W każdym razie, o właśnie, wiem, o czym miałem wam mówić. Jest promocja w Biedronce, gierki za dyszkę. Teraz. Mm, I wbrew pozorom nie, to nie jest wstyd kupować gierki za dyszkę z Biedronki. Bo naprawdę dobre gierki są. Po pierwsze jest um, Blood Bowl, czyli gra z uniwersum Space Marina, y, działająca na zasadach futbolu amerykańskiego. Y, turowe, jest to turowa gra, jakby, y, w której występują postacie właśnie ze Space Marina, orkowie, coś. Fajna, naprawdę fajna rzecz. Polecam, dyszka. X-Blades, czyli coś, co miało być ko- prawdopodobnie kopią, prawdopodobnie kopią, w sumie to jest kopia, a nie prawdopodobnie, kopią Devil May Cry, czyli zwykły slasher, gra akcji, prawda? Bardzo dobra gra również, znaczy ona jest, w sumie ona jest taka na siedem, tak bym powiedział, siedem na dziesięć. Jest to fajna gra, w której na pewno spędzi się dużo fajnego czasu, z tym yy, bijąc po prostu tych, tych wszystkich przeciwników, tutaj jest sporo radochy, wykonywanie kombosów, hit combo i tak dalej, i tak dalej. No, to jest, tą grę polecam. Ehm, Boże, ile was tu lezie. Co tam jeszcze jest? Przede wszystkim jest Supreme Commander za dyszkę. Polecam gorąco, ja za tą grę zapłaciłem stówę zaraz jak wyszła. Warto, warto tam ruszyć do sklepu, jeżeli lubicie gry strategiczne. Jest to gra przyszłości w sumie, w której sterujemy dowodzącym, tak. Jesteśmy takim robotem, który może wszystko w sumie zbudować. Na tym mniej więcej opiera się to wszystko. I nie jest to taki typowa gra strategiczna, yy, na przykład jak StarCraft, gdzie mamy określone złoża surowców yy, i na nich możemy się budować, one są skończone i tak dalej. Nie. Tutaj surowców jest nieskończenie wiele. Yy, można ich wydobywać nieskończenie długo i tak dalej. Opiera się to troszkę na innej zasadzie, takiej, że musimy mieć jakby... A zresztą zobaczycie, jak sobie obejrzycie coś na necie, coś. Z tego na pewno będę chciał też zrobić let's playa, ponieważ ta gra jest warta pokazać kilka potyczek w kampanię troszkę. Fajna jest, naprawdę, polecam. Co jeszcze jest? Jeszcze kilka, jeszcze coś fajnego było, a nie pamiętam. Wybaczcie, w te trzy gry na, na, na pewno warto zainwestować, zależy kto co lubi. Czyli gra strategiczna, gra turowo-strategiczna, w sumie można to tak nazwać. Gra opierająca się głównie takiej, prawda, to jest gra futbolowa, to jest taka gra sportowa, ale w uniwersum Warhammera. Bardzo ciekawa gra, chociaż nie wiem, czy teraz można kogoś dostać już na serwerach, żeby z kimś jeszcze pograć. W każdym razie umówcie się z kumplem, kupcie sobie gierkę. Zawsze możecie grać we dwóch, tutaj jest sporo radochy. No. Na ten temat tyle. Polecam. Dyszki. Same dyszki. Czyli łącznie na te gierki trzy dyszki, no ja myślę, że to nie jest tak dużo. Tyle to się... Trzy razy tyle płaci się za grę, która wyszła tak z dwa tygodnie wcześniej.
Aha, a kolejny sposób, żeby zaoszczędzić na grach, jeżeli macie dobry internet, bądź po prostu nie spieszy wam się, żeby... A, albo nie macie miejsca na pudełka, polecam platformę Steam, którą ściągacie, na którą możecie zapisywać różne gry, a później je ściągać. Oczywiście to wszystko jest legalne. Wtedy wchodzicie tylko na Allegro, w sumie to nie jest zbyt zalecane, powiedzmy, przez, yy, przez, przez Valve, oni, im się to nie podoba, w każdym bądź razie nie jest to nielegalne. Można na Steam, na Allegro kupić same klucze do gier. Wow. Można kupić same klucze do gier. Ym, za, tak naprawdę ja kupiłem Space Marina trzy dni po premierze za pięćdziesiąt złotych. Czyli dwa razy taniej niż bym kupił pudełko, a poza tym ja na pudełka nie mam miejsca. A mam szybki internet, osiem mega pobieranie, niestety wysyłanie, z wysłaniem już gorzej, wysłanie to raptem, y, pół mega, czyli no w sumie no, no bardzo mało. Niestety, ale to są polskie realia. Mm. Wystarczyłoby mi w sumie wysyłanie dwa mega. To jest już jest dużo, to jest taki filmik z trzysta mega, to jest dwadzieścia minut pewnie. Przepraszam. Nie, czterysta mega to jest dwadzieścia minut. Tak mniej więcej. Biorąc z własnego doświadczenia teraz na wysyłanie filmików. Tyle wam powiem, warto. Tam taki internet zainwestować, jeżeli chcecie pobierać. Wysyłać. Nie, tak, wysyłać, okej. Też warto. Um, co tam jeszcze bym wam mógł powiedzieć? Że tylko taki klucze do gier moglibyście kupować, które wpisujecie tam na platformie Steam. Poszukajcie sobie o tym, to fajna rzecz. Um, co jeszcze? Możecie również kupować taką gazetę jak C D Action, któ-, ona kosztuje teraz szesnaście siedemnaście złotych. Ja w sumie kupuję ją co miesiąc, w której zawsze znajdują się jakieś fajne, ciekawe pełniaki. Fajne, ciekawe pełniaki. Ym, I to jest w sumie warto, bo tu macie, jeżeli was interesuje troszkę informatyka taka, nie taka typowa, że suche informacje, ale jakieś tam ciekawostki w stylu, że tutaj wychodzi taka karta i tyle, to można się z tym zapoznać. Również bardzo ciekawa rzecz. Te pełniaki, które można zdobyć, fajne, fajne. Czasami się był tam, kiedyś tam był Just Cause, masa różnych fajnych gierek, był SpellForce, SpellForce dwa. A wtedy się wkurzyłem, jak wydali SpellForce'a dwa, ponieważ ja na niego wydałem cztery miesiące wcześniej sto dwadzieścia złotych razem z dodatkiem w Empiku, no ale cóż. W każdym razie warto. Polecam wam. Co jeszcze? Co ja wam jeszcze mogę polecić? Ja, biedny, biedny stracharz. O, to w sumie tyle do polecenia. Może jakaś pioseneczka? A, nie mam pojęcia teraz, jakie miałbym wam polecić. Nie wiem.
O, widzicie? Widzicie, z jaką prędkością się nagle ten przy, przesuwają? To jest strasznie denerwujące. Widzicie? Widzicie? Spójrzcie tutaj, no masakra. Trudno jest to wszystko ogarnąć niestety. W sumie ja i tak teraz zbytnio się nie... Zbytnio się w to nie angażuję, bo nie chcę się zaznaczyć pojedynczych jednostek i rzucać czary. Dlatego jeżeli tak jak wam się w sumie nie chce mi teraz, to polecam wam wziąć nie maga, tylko po prostu tanka tak zwanego, czyli ciężko opancerzoną postać, która w sumie będzie walczyła za pięciu i tak dalej, i tak dalej. Warto. To też warto. No. Zabijcie coś. Zabijcie siebie nawzajem, będzie szybciej. Ze mną nie pójdzie wam tak szybko. Dobra. W każdym razie sobie pozbieramy to i owo. Okej. Tak, na pewno tobą się zajmę osobiście. Tobą się zajmę osobiście, nie masz się co martwić. Może ty. Okej, tym już w sumie skończymy to miejsce. Chociaż może nie. Tak, oby mnie przekleli. W sumie niezbyt mi to przeszkadza. Sam jestem takim bogiem, mógłbym powiedzieć, bo w sumie tak. Po pierwsze, tworzę ludzi. Powiedzmy tak, w przenośni myślę, że można tak określić. Tutaj oczywiście masa y, itemów questowych, znaczy przedmiotów questowych. No, widzicie. Nekromancją mogą się zająć. No ale dobra. Co ja wziąłem w ogóle? Białą magię, nie? Tak. Nie rozdałem punktów w sumie, nieważne. Później to zrobię. Będę musiał się skupić. No, żadnej runy nowej niestety nie dostaliśmy. No, tak czekam na jakąś nową runkę. Jakieś postaci na troszkę wyższym poziomie. No ale na razie trzeba zostać tak, jak jest. Musi zostać tak, jak jest, chciałem powiedzieć. Oj. W sumie to sobie tak zrobię. No, w sumie możecie iść tam na tę wieżę. Dacie sobie radę. No i co? Sobie tutaj już damy co nieco wsparcia, żeby przyszło. Hmm. Dobra. A, bo wy tu jeszcze jesteście. Dobra, dobra, poradzimy sobie spokojnie. Okej. Tak więc widzicie, ekonomia wygląda mniej więcej w tym momencie tak. Dosyć ciężko. Ale wyszliśmy w sumie duży plus, tysiąc pięćset. Tak więc przede wszystkim najważniejsza zasada to musicie cały czas pchać do przodu tą armię.
Cały czas. Bo inaczej po prostu szkoda, szkoda tak krótkie wypady robić, bo to za dużo kosztuje złóż, złóż. Niestety. Jest! Nareszcie! Nareszcie! Okej, okej. Dobra, już skończymy się podniecać i po prostu dajmy to, co mamy. Tak, po pierwsze strażniczka. Czyli elfka wymagająca żelaza, bardzo silna, lubię ją. Taki tank typowy. Czyli os-, osoba, która potrafi znieść bardzo dużo obrażeń. Po drugie... What the... Duże kwatery. Kuźne żelazo. O, przy okazji pokażę wam, jak wygląda... Aha, nie zrobiłem dużych kwater. Dobra. Zanim zakończymy, pokażę wam jeszcze kilka ciekawych rzeczy. Jak na przykład... Wybudujmy sobie duże kwatery. Pokażę wam, jak wygląda e, tych ludzi. Hmm. Gdzie w ogóle są wszyscy? Tutaj. Okej. Jak wygląda e, tytan ludzi, jak wygląda tytan elfek. Zaprezentuję to wam. Gdzie ja to mogę postawić? Tu. Dobra. Zanim zakończymy rozgrywkę. O właśnie, zapomniałem, że tutaj będą cudzołostrzy, mogę wam, mogę wam to pokazać, kurczę. Okej, wiedziałem, że będą, tylko zapomniałem o tym. Bo zastanawiałem się jeszcze, czy mam to pokazać, czy co mam z tym zrobić. Dobra, nieważne. W każdym bądź razie widzicie, jest to bardzo trudny przeciwnik do pokonania. Chociaż może już nie tak trudny jak na szesnastym jak są. Albo na dwudziestym to już w ogóle, czy na czterdziestym. A na czterdziestym to nie tutaj. Na szczęście. Dobra, wy go tylko zamrażajcie, jeżeli gracie tak jak ja. Bo w sumie za duże obrażeń to wy mu nie zadacie w taki sposób konwencjonalny. Okej. Tak, dziennik, muszę sobie sprawdźmy. Hmm. No to wiadomo. To wiadomo, to wiem. Hmm. W północnym łańcuchu to jest później. Duchy w sumie jeszcze nie zrobimy. Flan Godersen. Zaraz. Flan Gondersen. Hmm. Czy ja z nim nie rozmawiałem? Czy jak? Dobra. Okej, zaraz się tym wszystkim zajmiemy, bo tu gdzieś powinien być Menhir. Tu jest jeden, na pewno będzie jakiś przy, por przy portalu. Musi być jakiś przy portalu, bo jak nie będzie, to się powieszę. Oczywiście w cudzysłowie, tak biorąc to. O, dużo to nas nie zostało, widzę. Ale tyle wystarczy, to już w sumie nic nie ma. Poza tobą, kobieto. Kelra White. Dobra, nieważne.
Okej, czyli w sumie ze zadań... Eee, jest. A to dopiero na dwunastym poziomie. Wiedziałem, że tu jest jakaś, jakaś runa, tylko nie pamiętałem dokładnie z kogo wypada. Znaczy domyślałem się, że z niej. Domyślałem się. Ale nie byłem pewny. Dobra. Tam, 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 tam. A, dobra, dobra, myślałem, że ominąłem menhir. Okej, idziecie dalej. Tutaj jeszcze kilka ostrzy spotkacie. A, nie ma z tym większego problemu. Cały czas je tylko zamrażajcie, jeżeli wam się uda. Co wy do jasnej choinki robicie? Wolno się spytać, bo nie rozumiem. Ale dobra. Tylko zamrażajcie, tylko zamrażajcie. W ten sposób pomożecie najbardziej. Bo nie zdąży zadać żadnych obrażeń. Okej, a z Kamlota na koniec, co tam? dziesięć obrażeń, nie za dużo. Okej. Idziemy dalej. Teraz będzie cutscenka chyba. Nie, cuts-, znaczy na cutscenka na pewno będzie po przejściu przez portal. Teraz chyba będzie jakaś rozmowa albo coś w tym stylu. Coś, coś będzie. Okej, mamy tutaj kilka zadań do oddania, także zrobimy to rzecz jasna, zanim wyjdziemy z tej krainy. Wiem, odcinek jest dłuższy niż zwykle. Mam nadzieję, że wam to nie przeszkadza. Okej, będę zamrażał tego, bo w sumie i tak mam na razie nic nie zrobić. Zajmijcie się tamtym. Strasznie nie lubię tych stworzeń, są strasznie twarde. Wysysają manę. Chyba, z tego co patrzę. No tak. Mogę się mylić, ale nie wydaje mi się, żebym się mylił. A nie, nie wysysają po prostu. Zaraz. Nie wiem. Dobra. Um, ulepszać ich nie będę, bo to nie zmienia w ogóle ich wizualnego wyglądu. A nie wiem, czy by mi starczyło. Dobra. W każdym razie tutaj tego Enta. Ent, on się trochę, trochę się robią te tytany. Ta modernizacja jest już przeprowadzona. Okej. No automatycznie na pewno ich nie zrobię, więc podejrzewam, że po prostu nie mogę, jest to tak powiedziane dlatego, że nie mogę ulepszyć w momencie, kiedy one już są szkolone. A odwołać szkolenia się nie da dla waszej ciekawości. Hmm, dziwnie to wygląda. Okej. Nieważne. Wiadomo, zanim przez portal przejdziemy, tutaj oddamy te wszystkie zadania, jakie mamy i w ogóle... Hmm, zastanawiające jest, że nie poszedłem do Flana.
Ha. Ha, gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? Tu. Dziwne. Ale dobra. O tak, nareszcie. Nie przypadam za tą, za tą mapą. Nie żebyś dziwnie wyglądał, nie? Ale... Ale okej. O, dobra. Czyli przenosimy się do... Mm, do osady. Chodźcie tutaj. Znaczy, chodź w sumie. Dobra. To tak. Um, dobra, teraz sobie pogadamy chwilkę. dwadzieścia minut już. Dobra, dobra, dobra. Trzeba to skończyć szybko. Wiadomo, do następnej lokacji tak przejdziemy dopiero w następnym odcinku, także nie martwcie się. Jesteś, jesteś. Dobra. Flan. Proszę, porozmawiaj ze mną.
Arni's light be with you, stranger.
Who are you? Why are you hiding?
Nie rozmawiałem z nim. On czy się pojawi po zabiciu kogoś?
My name is Flan Gunderson. I'm a merchant from Liannon.
Nie wiem. Nie wiem.
You look terrible. Who did this to you?
I was on my way to Greyfell in the Shield with a load of merchandise when I was suddenly attacked by bandits, but I managed to escape.
A co stało się z towarem, bo twój towar jest mi strasznie potrzebny.
And what happened to your merchandise?
I had to leave the chest with my goods behind, but those bandits will not have much joy with it.
A racja, pamiętam. Okej, wyciągnijcie teraz kartkę. Szybko. Bo to trzeba sobie zapisać.
Why not?
The chest is equipped with a clever lock. Only somebody who turns the three knobs in the correct sequence will be able to open it.
Okej, okej, to pamiętam.
What sequence is that?
You must be joking. I'm a merchant. You'll have to give me something of comparable value for information like that.
Malachit, mam malachit, spoko.
A malachite, for example.
Teraz podawaj kombinację.
Hmm. Here, take it. A malachite.
Indeed. Then I was mistaken about that. You're bolder than you appear on the surface.
Okej, powolna kolejność to.
Well then, the correct sequence is
Nie wiem, czy będzie mógł, można będzie mógł powtórzyć.
Well?
right knob,
Prawe.
And then?
left knob,
Lewe.
Continue.
knob in the middle, left knob,
Środkowe, lewe. Okej.
Well?
and last, the knob in the middle.
Środkowe.
There is something else I have to know.
Yes, the combination isn't enough. If you want to open the chest, you need a key.
Could you give me the key?
Of course.
<laughs> Myślałem, że mi nie da przez chwilę.
Here it is.
Okej. Dobra, czyli tak, z nim gadaliśmy. Nie ma problemu. Um, z tym się później zajmę, tym rozdaniem punktów. Cały czas nie, nie chcę się ich rozdawać, nie za bardzo wiem, jak chcę to zrobić. Mm, zadania, zadania, zadania. Tu są, dobra.
Okej. Tylko się jeszcze tutaj byśmy udali, żeby porozmawiać z facetem. Tum, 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 tum. Szkoda, że z armią nie można przechodzić przez portal. Chociaż w sumie byłoby za łatwo, nie? Dobra, proszę bardzo. Tak wygląda tytan elfów. Czyli moim zdaniem najlepszy tytan w grze. Znaczy przynajmniej ze strony światła. A tak wygląda tytan ludzi. Najbardziej moim zdaniem naj-, najgorszy tytan ze wszystkich. Ze wszystkich, tym razem mówię, tytanów. No, animacja jest ładna. Widać tutaj jakieś tam jakiegoś rodzaju futro, prawda? Jest człowiek. Całkiem ładnie to wygląda. Akurat tytan elfów, którego ja nazywam Entem. No, powiedzmy, ma fajnie dużo szczegółów. Ma te łapy duże. Nie, bo wolę tytan elfów, powiem wam szczerze. Tytan krasnoludów też jest fajny. Ale naj-, najlepszy jest, najlepszy jest elfów. I tyle. Tom, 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 tom. Dalej, dalej, dalej.
To see.
Okej, to twój flet.
The only man in the world needs his music. Here, take this.
Okej, dostałem coś. Fajnie, fajnie. Dobra. Ym, tutaj nie mamy już więcej nic do roboty. Nie martwcie się, pójdziemy i po skrzynkę, i po tamto. Ale to dopiero w następnym odcinku. Tak więc komentujcie, subskryb-, oj, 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 okej. Tak więc komentujcie, subskrybujcie, wtedy możecie być pewni, że nie przegapicie żadnego odcinka. Jeżeli wam się podobało, dajcie łapkę w górę. Jeżeli wam się nie podobało, dajcie łapkę w dół. Ale wolałbym tą łapkę w górę. Hmm, jak fajnie, rytmicznie. Ale wolałbym tą łapkę w górę. Trochę jak w przedszkolu się tak, wiecie, wystukiwało w rytm albo coś. Dobra, nieważne, nie będę przedłużał sztucznie. Ehm, no, tak więc wolałbym tą łapkę w górę. No, tyle, nie? Miłego oglądania. Czekajcie do następnego odcinka. Jeszcze tylko się szybko przeniosę tam, gdzie powinienem. I jestem. Czyli zadań nie zostało nam tu nic. Znaczy wiadomo, nie? Jeżeli ubiliście wcześniej tego króla pająków, czy jak go tam nazwać, to tu możecie iść do niego. Z tobą też powinienem teoretycznie porozmawiać, ale nie chce mi się. Okej. O ile jest w ogóle o czym rozmawiać. Dobra, no to na razie, nie?